W Ninjago mamy już jedną smoczą ikonę, którą ma Lloyd, jednak co jeśli nie jest to jedyna smocza ikona i Lloyd wcale nie jest jedynym, który takową posiada. Lord Ras to postać bardzo tajemnicza, antagonista, którego lubi praktycznie każdy fan Ninjago, a szczególnie fan Powstania Smoków. Słynie ze swojej niezwykłej inteligencji, czasami ma drobne potyczki, ale to wiadomo, każdemu się zdarza, no i tajemniczych planów, a także tajemniczego mistrza, którego tożsamości mimo wszystko dalej oficjalnie nie znamy. Według mnie jest to jeden ze smoków źródła, zrobiłem już wiele filmów na ten temat, które gdzieś pewnie wam się teraz tutaj na ekranie pojawiają i teraz zobaczyłem kolejną rzecz, która mnie w tym przekonaniu utwierdza. Jest to teoria jednego z użytkowników Twittera. Mówi ona, że młot Lorda Rasa to w rzeczywistości smocza ikona. Po czym można tak twierdzić? Ano choćby po tym, że twórcy pisali, że młot Rasa nie pochodzi z Imperium, on miał go dużo wcześniej i go od kogoś dostał. A jak wiadomo, smoczą ikonę można też, też dostać od samego smoka źródła, więc jeśli smok źródła byłby mistrzem Rasa, to ma to wtedy sens. W dodatku Ras wszędzie ten młot ze sobą targa. Nieważne czy w Imperium, czy jak był w klanie Wilczej Maski, czy potem na turnieju, zawsze ten młot ma przy sobie. Być może jest to spowodowane właśnie tym, że jest to przedmiot zbyt cenny, żeby mógł go kiedykolwiek stracić. Co jeśli za jego pomocą może przyzwać swojego mistrza, czyli smoka źródła, do świata śmiertelników? Wyobraźcie sobie, że kiedyś Lloyd przyzywa smoczycę, a Ras swojego mistrza i jest wielka walka smoków źródła. Czy coś takiego się wydarzy? Mimo tego, że ja w to wątpię, bo jednak ta postać, czyli mistrz Rasa, jest bardzo tajemnicza i raczej przed wszystkimi smokami źródła by się nie zdradzał, tak mogłoby to być niezwykle ciekawe. Zresztą kto wie, może akurat twórcy nas zaskoczą i coś takiego zobaczymy. W każdym razie teoria o tym, że ten młot jest smoczą ikoną, ma rzeczywiście sens. A ikoną jakiego smoka? Ikona smoka źródła ruchu to ostrze, nóż, taki sztylet, który można szybko ciąć powietrze, przebijać. Wiecie, to pasuje do ruchu po prostu, a młot? Może do siły? Wiecie, młot to raczej takie, no za lekkie narzędzie nie jest. Nie jest to lekka broń, jest to broń ciężka, potężna, więc może i naprawdę smok źródła siły jest mistrzem Rasa, a nie smok źródła energii, o ile to rzeczywiście jest smocza ikona. Tak naprawdę z tym wątkiem może wydarzyć się dosłownie wszystko. Pozostaje nam tylko poczekać i zobaczyć, co twórcy dla nas przygotowali. Dajcie proszę znać, co o tym sądzicie, a ja dziękuję pięknie. Hej!